Cześć, tu Lukas i kolejny materiał z Assassin's Creed czwartej części z podtytułem Black Flag, przygotowany przez nas, czyli przez redakcję gram.pl.
I Trashka.
Tym razem będzie to moda, ale nie na sukces.
Moda, tak. Nie, nie na sukces i nie francuskie katalogi, chociaż może jak jakiś znawca mody i żurnali się przyjrzy, to jakichś szczegółów się dopatrzy.
Znaczy na pewno nie jest to kolekcja Gutenberga.
Schleswig-Holstein bardziej myślę, wiesz, tak.
Tak, bo bardziej morskie myślę, tak.
Poznaję ten charakterystyczny krój.
Tutaj na razie pokazujemy stroje, które można sobie kupić.
Kupić.
Po prostu w każdej chwili nabyć i różnią się detalami tak naprawdę, drobnymi elementami.
O, tu zwróćmy uwagę na charakterystyczny dla Schleswig-Holstein styl, ozdoba pleców, tak, motyw czaszki.
Motyw czaszki, tak.
Wesoły Roger. Coś w sam raz dla pirata.
Teraz bardziej tak w stronę czerwonych kurtek idziemy.
O tak, nawet bym powiedziała, że to takie szkarłaty, bardziej takie urzędnicze jednak, wiesz, niż czerwone kurtki.
Może, może.
Czerwone kurtki to jeszcze będą.
Podobno tak wygląda znowuż kaper.
Privateer, tak.
Kaper, tak.
Kaper, nie krater. <laughs> Choć biorąc pod uwagę jego minę, to chyba nie jest za szczęśliwy z tego odzienia, więc krater.
Takie tam ubranie, no. I tak jak już było wspomniane, tak naprawdę no to jest kwestia tylko naszych prywatnych wyborów, upodobań, co nam się bardziej podoba.
Upodobań.
Te wszystkie stroje nie są specjalnie drogie, możemy się w miarę szybko przebrać. Znaczy w pewnym momencie dopiero kampanii, przez jakiś czas musimy chodzić w podstawowym stroju, ale od tego momentu tak naprawdę wszystkie te do kupienia za pieniądze można sobie zafundować.
Warto wybierać stroje z kapturkiem, dlatego że Edward ma tendencję do poprawiania włosów tak, jakby naciągał kaptur. Dziwnie to wygląda bez...
Tak, tak, tutaj się rzeczywiście troszeczkę nie spisano <laughs> i po prostu jak brak kaptura, taki odruch, tak.
Ale nie, to urocze. Może on ma już odruch taki, już tak się przyzwyczaił do asasyńskiej szatki, że tak mu zostało, no.
Uczciwie skrojona, więc się przyzwyczaił. No tutaj mamy tak bardziej w zielenie, to się nazywało bodajże strój polityka, no dobrze powiedzmy.
Nadzieja, kolor nadziei, że konsensus będzie.
Tak, strój Explorera jest niedostępny.
Teoretycznie on się powinien odpalić razem z Community Challenge, ale niestety Community Challenge przynajmniej w mojej grze w ogóle się nie pojawiły. Za to inne elementy sieciowe związane ze społecznością jak najbardziej, jak na przykład skrzynie, w których znajdujemy więcej pieniędzy niż w zwykłych i te skrzynie również pojawiają się na mapach innych graczy. I między innymi z jednej z tych skrzyni wypadł właśnie ten strój gubernatora. A teraz właśnie chyba jeden z najładniejszych strojów, prawda?
Tak. Chociaż bardzo ładny jest ten oficerski, to jest to właśnie to, tak.
No to właśnie tak, mówię, jeden z najładniejszych.
I ja osobiście jestem zachwycona, to mówię szczerze, zupełnie jestem zachwycona tym umocowaniem pistoletów na klacie. To wygląda świetnie.
Tak, ale to dotyczy wszystkich strojów tak naprawdę.
Ale przy tym wygląda dobrze i zauważcie właśnie stylowa i no tu przeszliśmy do innego stroju, taki bardziej właśnie, zaraz przeszliśmy?
Stylowa. No to już tak, przeszliśmy.
Nie. Tak, przeszliśmy, ale tak.
Zbroja Templariuszy, tu już pora może coś nieco wytłumaczyć. Tamten strój czerwony pochodzi z łupów z floty, którą się wysyła, a ten trzeba ciężko uzbierać. Trzeba znaleźć ileś kluczy i go sobie odblokować w posiadłości, w której, no, która też się w pewnym momencie pojawia dopiero w kampanii.
Tak, natomiast jeszcze wracając do tamtego stroju, no to on jest chyba dostępny tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mamy jakieś konszachty z innymi graczami, prawda?
Znaczy nie, ale jeżeli w ogóle jesteśmy w sieci, bo flota działa tylko w sieci. To jest ciekawy strój, dlatego że dostajemy go za wykonanie połowy zleceń od asasynów, bądź co bądź Edward nie jest asasynem, robi to za kasę, ale ten strój zmniejsza czujność wrogów, ten właśnie, który przed chwilą oglądaliśmy.
Ciekawe dlaczego. Moją czujność by wzmógł.
No jest taki bardziej indiański.
No to właśnie jakbym zobaczyła faceta la Wirakocza.
Ale ja myślę, że on się bardziej chowa w krzakach lepiej.
No może.
No tutaj mamy oczywiście high-tech, czyli resztki technologii pradawnych, które Majowie uzbierali i zmontowali z tego pancerz.
Tak. I to warto naprawdę zdobyć, dlatego że to daje bardzo duże bonusy w grze.
Tak, przede wszystkim na broń palną. Ten Templariuszy ogólnie zmniejsza obrażenia, ale pod tym względem strój Majów jest najpotężniejszy.
O, miga nam legendarny strój.
Legendarny kapitan.
Tak, legendarny kapitan.
Zrób kapitana.
Zrób kapitana.
To jest strój, który odblokowujemy za punkty w Uplayu, czyli możemy, jeżeli mieliśmy z innych gier zakitrane, bardzo szybko sobie go uzyskać.
Tak, i on nie daje bonusów, natomiast no sami widzicie, że jest uroczy po prostu.
Tak, bardzo stylowy, bardzo udany.
Bardzo stylowy.
No.
Wspaniały Edward, tak.
Kolekcja jesień-zima rzeczywiście. Albo raczej karaibskie lato, powinniśmy tak powiedzieć.
To Kapitan Kloss nawet kolekcja, bym powiedziała.
<clears throat> Tak. To tutaj przechodzimy do strojów, które już pozyskujemy z rękodzieła.
Mhm.
Powoli. No i to po prostu ileś strojów możemy wydziergać, zdobywając odpowiednie skóry.
Skórki to jest po prostu coś przerażającego momentami, ale...
Znaczy nie, no to akurat te skórki nie są przerażające, bo tutaj myśliwego rzeczywiście trzeba upolować legendarnego białego jaguara, do tego trzeba mieć oceloty i jaguary. To ma jakiś tam sens, zwłaszcza że te ciapki tutaj na zbroi widać.
No ma. Chociaż Edward <laughs> w tym stroju a la Tarzan nie wygląda bardzo poważnie.
No i te futrzane cholewy też na te Karaiby moim zdaniem trochę ciepłe.
Trochę ciepło, zwłaszcza jak on wpada do wody, niby to schnie szybko, Gutenberg na pewno.
Czyli tutaj jednak Gutenberg.
Schnie to niby szybko, ale z drugiej strony w takim klimacie futro ciągle moczone, ciągle schnące, przecież to się zaśmierdnie.
Tak. To jest strój ze skór rekina, który możemy właśnie po iluś tam akcjach uzyskać.
Ktoś nie pomyślał.
Ale najciekawszy jest ten, dlatego że, który będzie teraz, to jest strój, na który potrzeba, uwaga, aż 3 białych wielorybów. Nie wiem, co on z tego wieloryba wyciął.
Ja nie wiem, chyba nie umieją oprawiać tam tych skór wielorybów, no bo jeden ciuszek z trzech wielkich stworzeń.
Tak. I tym to nieoptymistycznym akcentem będziemy się powoli żegnać.
Tak.
Podziwiajcie ten strój, a my się żegnamy, tak jak powiedzieliśmy.
Tak, zrób kapitana, cześć.
Cześć!
<laughs>